Rurku!
Mniej niż zero.
Ej, chłopaki! Zobaczcie, co Stanowski napisał na Twitterze. Mam. Wyślemy im bejta. Ziobry nie ruszamy. Moi idole? Tomasz Lis. I Konop. Tuska nie ruszamy. Dobra, to tak, ujawniamy waszą aferę, dostajemy Grand Pressa, a wy macie wywiad na wyłączność. Kaczyńskiego nie ruszamy. Już wiem, przepiszę z zagranicznej strony. Nikt się nie jorgnie. Piłsudskiego nie ruszamy. Wolne media. Wolne media. Wolne media. W chuj wolne. Czy ktoś może naprawić ten przesył, bo muszę felieton wysłać ze zdjęciami. Lewicy nie ruszamy. W końcu będę wiedział, co myśleć. Konfederacji nie ruszamy. I to jest normalne dziennikarstwo. Właściwie to nikogo nie ruszamy. O kurde, jakiś randomowy użytkownik Twittera napisał, że jest afera. Udostępnię i zacytuję. Najwyżej potem się skasuje. No cześć, tato. E, słuchaj, zostałem dziennikarzem.
Może ty się jeszcze, kurwa, zajmiesz hodowlą jedwabników?
Hodowlą jedwabników? W sumie dobry temat. Pamiętajcie, podstawa to weryfikacja każdego materiału. Chat G P T. Czy to jest fejkowe nagranie? No i nie wiem. Słuchajcie, chcemy, żeby to było fajne dziennikarstwo, tak? Nie możemy pokazywać, z której strony jesteśmy opłacani. Jak dojebać tym z lewej, żeby się nie wkurwili? Wyślij dwa palce na potwierdzenie. Nie wiem, co o tym myśleć. Zobaczmy, co Mazurek o tym napisał i zrobię na odwrót. Chuj. Mam pisać cały artykuł. Repost. To jest dziennikarstwo. Szacun, że udało im się namówić go na sesję. Dzień dobry, wysłaliśmy właśnie tekst do autoryzacji, ma pan dziesięć sekund, po tym czasie publikujemy. Wytłumacz mi proszę, skąd ci biedni ludzie mają wiedzieć, gdzie jest kurwa Zbuczyn? <laughs> Naprawdę zrobił to? A nie wiesz. Aha. A jacyś świadkowie są? Nie ma. Pies? Dobra, dajemy na pierwszą. Ech, śniło mi się, że byłem najlepszym dziennikarzem w Polsce. I zrepostowałem Fejura. Mam. Malujemy ci czarną pastą i idziesz na marsz. Grand Press. Przecież oni się sami podkładają. Kurwa, nie ma tematów. Może fagata? Tym umniejsz ten sukces. Nie poparli programu rządowego. O! Znalazłem temat. Której dziennikarce się dzisiaj poonanizować? Bus, bus, bus. Jedzie autobus. Złoty medal? A oni są od nas? A nie. Dobra. To napiszę, czemu nie platynowy. Nie no panowie, ale tego to nie zapraszamy. Podwozie było złe yy, i szyny... Yy, Szyny... Szyny też były złe.
Janek, nie stój tak, pomóż mi, musimy wyciągnąć te śmieci, porozrzucać tu i zrobić reportaż o tym, że jest tu syf. Ciekawe, co tak naprawdę chciał przykryć tą akcją. Śledztwo dziennikarskie. Dobra, ale z tym Funduszem Sprawiedliwości to dajcie już spokój. Kto to słyszał? Komu to potrzebne? Kurwa, tak dostać tego Grand Pressa jak inni wybitni. Dobra, pisz, będę dyktował. Rząd jak zwykle nie wywiązuje się ze swoich obietnic. Zapomniałem, że nie mam asystenta. Dobra, wyślę mu zaproszenie na wywiad. O, nie chce przyjść? O ty kurwo jebana. Co mamy na niego? Sam nie jesteś prawdziwym dziennikarzem. Hashtag prawdziwy dziennikarz. No. Ech, tyle czekania na legitymację dziennikarską. Siemanko.
Siema.
E, słuchaj, pamiętasz, jak mi mówiłeś o tych y, twoich prywatnych rzeczach z tymi politykami, nie?
No ale, no, ciszej.
E, jasne, jasne, jasne. E, mógłbyś mi jeszcze raz je powtórzyć, te twoje mega prywatne rzeczy? E, tak, tak, tak.
Ale teraz tutaj?
E, spokojnie, ja tego nie nagrywam, e, tylko mów głośno jakby co.
No ale co ty, gdzie no przecież nie mogę ci tego teraz tutaj powiedzieć, nie no.
Nie, no jasne. No, no, no. Nie no, możesz, pewnie. To nie wyjdzie. Poza ten pokój nie wyjdzie.
Obiecujesz?
Jasne.
No dobra.
Kurwa, nie ma tematów. Zobaczmy imby na Twitterze. Proszę pani, proszę mnie nie obrażać. Ja jestem niezależnym dziennikarzem i mnie nikt nie sponsoruje. Pani poczeka chwilę, bo mam drugą, drugie połączenie. No siema, e, podaj blika. No za tamten artykuł o funduszu. Sześć. Ja swoje publikacje trzymam w odpowiednim pojemniku.